Cześć, siemanko, witam was w najnowszym odcinku na tym kanale. Jest to odcinek z y, pack openingu boxa od Quebo. Y, Jest zrobiony do tego voiceover, bo otworzyłem już to i wrzuciłem na kanał A S M R po prostu, także zapraszam was również tam, bo tam jest jakby live mówione. Ale wiem, że niektórzy też nie lubią A S M R-a, chcieliby sobie obejrzeć taki odcinek, także y, zapraszam was do odcinka. O, przed nami mamy paczuszkę od Quebo tak naprawdę tutaj i zobaczymy, co jest w środku. No co? Długo wyczekiwany box tak naprawdę, bo zamawiałem go w czerwcu? W lipcu? Nie pamiętam, już zapomni- zapomniałem ogólnie, ale dosyć yy, wyczekiwane przeze mnie i zobaczymy, co jest w środku tak naprawdę. No delikatnie sobie wcześniej zaspoilerowałem, bo ten box do mnie przyszedł dzień później niż do wszystkich, także mniej więcej wie, wiem, co było w tym boksie, teraz też już wiem, no bo jest nagrywany voiceover i to już było otwierane przeze mnie wcześniej, ale mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba tak naprawdę. I bardzo fajnie, że wszystko jest ładnie, wszystko, detale są zrobione, to mi się podoba na pewno. Y, Mamy customowe opakowanie, customową taśmę tak naprawdę, cały box jest fajnie wykonany. I tak się prezentuje ten box tak naprawdę, dla tych, którzy jeszcze nie widzieli, którzy chcieli, chcieli zobaczyć. Jest ładnie wszystko opisane, napisany ostatni koncert, przepiękne grafiki według mnie. No tu widzimy tak naprawdę Dennisa Rodmana, Simpsonów, y, Quebo, y, nawiązania tak naprawdę do wszystkich gdzieś tam, można powiedzieć, y, czy muzy-, m-, muzycznych, muzycznych nawiązań Quebo, y, czy płyt pozostałych, więc, y, całkiem ciekawie, całkiem fajnie to wygląda, całkiem ciekawie się to prezentuje po prostu. Mamy tu scenariusz tak naprawdę, w środku, północ, południe. Mamy case ze zdjęciami z ostatniego koncertu. Dosyć fajne, ciekawa rzecz, ale czy potrzebna, niepotrzebna, ale wiadomo, jak ktoś jest bardzo dużym fanem jak ja, no to na pewno przy... fajna taka sprawa, która można mm, zobaczyć, ogarnąć sobie. Tutaj mamy figurkę, którą otworzymy sobie później. Tutaj zobaczmy, co mamy w środku. Y, ja już wiem, że to jest pendrive z kulisami i musicalem Quebo. To jest fajne, na pewno dla mnie, ja się cieszę, no bo tak naprawdę dostajemy musical, który można teraz obejrzeć na Canal Plusie, który też kupiłem, ale można sobie obejrzeć go w dowolnym czasie i kiedy się chce tak naprawdę. Więc ciekawa, fajna rzecz. Dostajemy ją za darmo w tym boksie. Ale no wiadomo, że gdzieś tam troszkę boli dupka, no bo nie miało to nigdzie wychodzić i tak dalej, ale jakby było samo do boksa po prostu, to by było fajne. Mm.
Jakby nie było tego na Canal Plusie i było w tym boksie po prostu, to by było super. No i tutaj mamy miesiąc za darmo na Canal Plusa. Ciekawa opcja, ale czy potrzebna? Nie wiem. Ja skorzystam na pewno, bo sobie pooglądam jakieś meczyki, pooglądam sobie jakieś inne seriale czy tam filmy, więc fajnie. Ja się cieszę z, można powiedzieć, takie pierdółki, ale dla mnie fajna rzecz, bo miesiąc za friko zawsze się przyda. Szkoda, że teraz N B A nie ma, ale no co zrobić, jest na H B O Maxie, jak się nie mylę, no nie wiadomo gdzie oglądać. No tutaj mamy ten pendrive w ogóle, taki, no, myślałem, że ten pendrive będzie inny, ale no jest coś takiego, spoko, na początku bałem się go wsadzić w ogóle do tego, do, do yy, portu U S B, żeby go nie popsuć, ale wszystko fajnie chodzi, działa, więc no jest git ogólnie. No i tutaj mamy główną płytę, tak naprawdę północ, południe. Wszystkie grafiki są fajnie według mnie zrobione. Mi się to strasznie podoba, jeśli chodzi o samą y, szatę graficzną, wizualną, więc jestem za- zadowolony. Nie, nie, nie powiedziałbym, że to jest coś złego czy gorszego. Jak nie, też nie widziałem opinii ludzi, ale mi się ogólnie podoba, szczerze. Widzimy też tutaj płytę Wschód i Zachód, yy, którą na pewno będę chciał przesłuchać sobie później, ale jeszcze nie słuchałem, bo nie mam odtwarzarki do C D, D V D, jest tylko w moim samochodzie. Nie, niestety. Naklejeczki, wiadomo jak jest, niektórzy narzekają, niektórzy ten. Ja się cieszę z naklejeczek, wiadomo jak jest, wiadomo, że sobie przykleję. Nie będę, nie, nie chciałem tego otwierać, bo wiadomo, że y, ja je wykorzystam, a jakbym otworzył, to bym pogubię to wszystko tak naprawdę, a chcę sobie przykleić czy tam do laptopa, czy do czegoś tak naprawdę, więc e, spoczko powiem wam, widzowie, spoczko, mi się to podoba, zajebista sprawa, naklejeczki zawsze on the top. No i tak naprawdę tutaj mamy maskę z ostatniego koncertu. No i chyba z tego, jakbym był szczery, to tak nie jestem do końca zadowolony, przekonany do tego. Jest to dla mnie okej rzecz. Wiem, że nie będę z tego korzystał, bo to będzie leżeć po prostu jako taki suwenirek, pamiątka. No ale nic takiego specjalnego. No myślałem, mo-, mo-, może jakby była to maska Quebo po prostu, to gdzieś tam by było to bardziej śmieszy, śmieszne, ale nie najgorzej. Powiem wam widzowie szczerze, jest git. Ale no ta maska takie, nie, nie urywa mi dupy po prostu, co nie? To nie jest nic takiego, coś co bym... No i tu mamy epkę Krętarz Ciechanowa, epka niepublikowana, no nie wiem, płyta. Jak to można nazwać, też będę sobie przesłucham to dopiero później, dopiero pewnie no, za niedługo, bo dosyć ciekawa szata graficzna, wizualna, taki trochę nawiąza-, nie wiem czy wiecie co to są Ignorant Tattoo, tak mi się z tym skojarzyło po prostu. Coś ala tego, ala, ala ten tego, więc No i mamy plaka-, plakat z testamentem, e, który też jest w podobnej, podobnej stylistyce do tej płyty Krętacza z Ciechanowa. E, no też taki a la Ignorant Tattoo, taki, wiecie, tak narysowane e, na szybko można powiedzieć, czy tak starannie, taki ignoranc-, w ignoranckim takim stylu, gdzieś to fajnie się prezentuje dla mnie. Jest to coś ciekawego, na pewno sobie to powieszę na ścianie. Będę musiał wymienić jeden z tych plakatów, e, ale prawdopodobnie tutaj nade mną będzie ten plakat, także no. No i zobaczmy sobie figurkę. Figurka jest bardzo fajna dla mnie, bardzo fajnie wykonana. Figureczka już leży na półce. Jestem z niej mega zadowolony. Jest to fajna rzecz. Mm, ja jestem fanem w ogóle zbierania figurek, no bo mam te Funko Popy i tak dalej, no chciałbym mieć więcej. Ale figurka fajna, tylko troszeczkę mała mi się wydaje, ale ogólnie git. Nie, nie jest to coś. Wiem, że to jest ręcznie malowana, więc w pełni podziwiam za to, że to jest ręcznie malowane, no więc ogólnie fajna. Wiadomo, że y, im większy, tym fajniejsze, ale no w tym wypadku jest git. No. No ja widzę was z powrotem tak naprawdę, bo ja tam wam potnę to, żebyście nie musieli oglądać całego materiału dwudziestominutowego, który jest na kanale A S M R. Zapraszam z chęcią, gdzie pokazuję wszystko tak naprawdę. Jeśli kogoś nie ciekawi A S M R, no to yy, dam przybitki tu jakieś po prostu, co nie? Na końcu. No zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę, lajka czy komentarza, czy dostaliście boksa, czy też nie dostaliście boksa. O... I przejdźmy do mojej opinii na temat boksa. Czy jestem zadowolony, czy też nie? Y Ja też nie nastawiałem się jakoś bardzo, bardzo na ten box, że będzie to coś niesamowitego, coś takiego wow, że kurwa zamknie mi mordę, co nie? Eee, zadowo- jestem zadowolony, bo zdarzało się dużo gorszych rzeczy. Wiadomo, że to jest ostatni, ostatni box, czy tam ostatni koncert, jak yy, można przypuszczać, czy nie przypuszczamy, czy, czy, czy tak naprawdę, czy to będzie o, o, ostatni, osta, ostatnia płyta, czy ostatnie płyty, te trzy. Jestem zadowolony na pewno z tych trzech płyt, nie? Bo to jest fajna rzecz. Jestem zadowolony z figurki, jestem zadowolony z tego pendrive'a z koncertem. Spoko rzeczą jest Canal Plus na miesiąc. Git. Szkoda, że nie na rok. <laughs> Ale no, miesiąc zawsze git. Scenariusz ostatniego musicala. Spoko rzecz do poczytania sobie. Te zdjęcia, okej. Nie jest to coś takiego mnie jarającego bardzo zdjęcia, chociaż na pewno jest to fajna rzecz. Ech, będzie mi to leżeć prawdopodobnie na półce. Najmniej zadowolony jestem chyba tak naprawdę z tej maski, która uważam, że jest zapychaczem delikatnym, ale rozumiem, że jest to nawiązanie do po prostu do tego ostatniego, ostatniego koncertu. Ja jestem generalnie zadowolony, tak bym ocenił to w skali od sześć, sześć na dziesięć, czy siedem może, tak sześć i pół, siedem na dziesięć bardziej. Jestem zadowolony, ja też nie oczekiwałem niczego takiego wow, że nie wiadomo co tam będzie, co nie, ale jestem zadowolony, bo dostałem tak naprawdę Um, musical, który był mega spoko, chciałem sobie obejrzeć go wcześniej, teraz pewnie obejrzę sobie go za niedługo. Yy, jeszcze raz albo z dwa razy sobie go obejrzę, bo był strasznie fajny dla mnie. Więc no. Yy, Kanal Plus, jak mówiłem, git sprawa, ale no wiadomo, niektórzy nie są zadowoleni z tego. Ale git, naklejeczki, spoczko, nic specjalnego, przeważnie większość daje naklejki, co nie. Plakat też jest spoko, no bo tak naprawdę dostaliśmy coś takiego innego, ten customowy plakat. Yy, ja potem ter teraz tak myśląc dalej, chciałbym sobie kupić plakat jeszcze, ale no to wiadomo, że yy, bo muszę uzupełnić jedną antyramę, czy pozmieniać w tych antyramach, no bo już yy, no tam wiadomo, widzicie te plakaty, tam jest jeszcze Spider-Man i tu mam na całą jeszcze kilka antyram. Chciałbym zmienić, bo już mi się nudzą ogólnie to te, więc powoli muszę sobie poszukać jakichś nowych. A typowo rapowe, hip-hopowe to jest gdzieś taka spoko rzecz będzie. Mhm. Więc no na pewno chciałbym sobie coś nowego tam wymienić, więc będę szukał. I co na pewno nie jestem niezadowolony, jestem, cieszę się z boksa, bo czekałem na niego długo. Czy warto było czekać? Nie wiem, ja zapomniałem tak naprawdę o nim. Mi się przypominał, jak z kimś gadałem, kto kupił też i mówił, że czeka. Yy, więc no okej, wiadomo, że tam gdzieś, gdzieś może dużo było i tych figurek, figurki trzeba było malować. Można, można gdzieś tam winić to po prostu, ale generalnie jest git. Nie narzekam, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zostawiłeś suba, lajka i komentarz, także co? Widzimy się już niedługo. Elo, więc.